O tym wszystkim jednak myślałem wiele lat później. Nie wówczas, kiedy siedziałem wraz z matką na tobołkach w poczekalni dworca kolejowego w oczekiwaniu na przyjazd pociągu, który przecież przybyć nie mógł. Wtedy z całą pewnością nie byłbym jeszcze zdolny do takich rozmyślań. Nie uświadamiałem sobie braku korzeni. Dzieci chyba nie odczuwają braku zakorzenienia w określonej tradycji, kulturze, narodzie, religii, ideologii. Oparcie w rodzicach lub szerzej w rodzinie zupełnie im wystarcza, aby odczuwać mocne więzy z otaczającą ich rzeczywistością. Lecz wtedy, gdy na, e, wtedy na owym dworcu małego miasta z piastowską basztą w herbie uświadomiono, uświadomiono mnie w tym względzie bardzo brutalnie i obcesowo. Dano mi poznać smak obcości. Starano się mi wmówić, że jest gdzieś jakiś Reich, do którego powinienem się wynieść, że moja mowa nieledwie z dnia na dzień stała się mową obcą, że zarówno ja, jak i moja matka, choć nie, mieli, nie znaliśmy innych miejsc, miejsc, jak tylko ów maleńki skrawek ziemi między Białką a Olzą, zostaliśmy nagle przypisani do jakiegoś Reichu, do jakiejś narodowości, o której istnieniu wprawdzie wiedzieliśmy, ale nigdy nie sądziliśmy, że dotyczy ona również nas. Przecież nigdy nie wiązaliśmy z tamtym Reichem i z tamtym narodem jakichkolwiek nadziei. Nigdy nie pokładaliśmy w nich ani swoich uczuć, ani dążeń. Byliśmy tutejsi, jak moi szkolni koledzy. Różiczka, wel Różiczka, Zamarski, wel Zamarski, tu pisownia jest różna. Piwko, wel Piwko, Puńc, wel Puńc i wiele innych. Tamten daleki Reich był miejscem obcym i nieprzyjaznym, skąd e, e, przyszło do nas tylko zło i nieszczęście. Mnie pozbawił ojca, niebawem miało się okazać, że także dziadka, czyli ów Reich zabrał mojej matce męża i ojca. Cóż mieliśmy w owym Reichu ze sobą począć pośród samych obcych? Czyżbym tam miał udać się jedynie po to, żeby Baum mógł nadal się dla mnie nazywać Baum? Przecież od najwcześniejszym, o najwcześniejszym dzieciństwie było zupełnie obojętne, czy to, co rośnie wysoko w górę i wiosną okrywa się liśćmi, by pozbyć się ich jesienią, ktoś nazywa drzewem, baumem lub stromem. Było mi to zupełnie obojętne i było mi z tym dobrze. Mogłem się czuć bogatszy od tych, którzy musieli się zadawalać tylko jednym nazwaniem określonej rzeczy.
I w owej dworcowej poczekalni, gdzie było wielu takich samych jak ja chłopców i dziewcząt z matkami, nagle uświadomiono nam brutalnie, że dla kogoś to przestało być obojętne, że nagle dla kogoś my, od wielu pokoleń wrośnięci w tę ziemię, związani z ludźmi, tę ziemię kochającymi, od wielu pokoleń staliśmy się elementem obcym. Okazaliśmy się niemal z dnia na dzień wrogami. Nasze miejsce nagle okazało się być w jakimś dalekim Rajchu, gdzie zawiezie nas pociąg, który, o czym wówczas nie wiedzieliśmy, nie mógł nas tam przecież zawieźć, ale ci, którzy zgromadzili nas na dworcu atrapie, o tym wiedzieć powinni. Ci, którzy nagle okazali się tutejsi, jak my nie tutejsi. Wtedy jednak bardzo niewiele rozumiałem ze spraw dziejących się w świecie dorosłych. A kiedy pytałem o to matkę, jedyną odpowiedzią na moje rozterki były babskie łzy. Przypominam sobie, jak wysilałem wówczas pamięć, aby sobie przypomnieć wszystkie słowa, jakie padały w rozmowach między mną a moim dziadkiem od strony ojca, między mną a moim ojcem w okresie, kiedy nakazał mi mówić dom, drzewo, stół, krzesło, szafa, okno, drzwi, deska, trociny, piła. Ale to sobie musiałem też wówczas przypomnieć. Hebel to zawsze był hebel. Nawet u mojej babci ze strony ojca, co też mogłem sobie przypomnieć, mówiła heblik. <coughs> Tego wszystkiego nie mogłem wówczas jeszcze zapomnieć. Jeśli się zważy, ile czasu w moich latach dziecięcych spędziłem z ojcem w stolarni, bawiąc się klockami spadającymi spod jego piły. Więc chociaż pytania, pytania, którymi zwracałem się do matki, formułowałem w mowie ojca, to i wtedy jej odpowiedzi wypływały tylko z oczu, a takich odpowiedzi nie rozumiałem. Zresztą nigdy nie umiałem pojąć mowy łez. Siedzieliśmy na tobołkach w owej poczekalni kilka dni i spaliśmy na tobołkach kilka nocy. Już później nie pytałem matki, natomiast usiłowałem pytać chłopców, z którymi jeszcze nie tak dawno spotykaliśmy się w tej samej szkole. Wielu było kolegami z tej samej klasy. Pytałem zarówno tych chłopców, którzy mówili baum, jak i tych, którzy mówili drzewo, i tych, którzy mówili strom. Ale oni też nie umieli mi wyjaśnić, dlaczego mamy jechać do Rajchu. Ci, którzy do naszego miasta przybyli z Rajchu, przecież i to już zimą, kiedy przerwano naukę w szkole, do swojego Rajchu odjechali. Nasz Reich tu, ich Reich tam. To było dla nas zrozumiałe, ale dlaczego my za nimi? Wspominaliśmy sobie, my chłopcy, że przecież z tymi z Rajchu nigdy się nie kolegowaliśmy. Nikt z nas nie uważał za właściwe z nimi się spoufalać. To byli obcy. Więc teraz, jeśli teraz my tam przyjedziemy, to nas potraktują tak samo jak ich, jako obcych. Pamiętam, że tak mniej więcej roztrącaliśmy tę sprawę w gronie chłopców oczekujących na pociąg do Rajchu.
Przecież nie wiedzieliśmy, że Reichu już nie ma, że zaczęła się epoka nowej wędrówki ludów, tyle, że nie wynikająca z autentycznej potrzeby ludów, co z woli nowych suwerenów, których interesy kolidowały z naszymi interesami. Jedynych, naszymi interesami, jedynych prawowitych synów tej ziemi. Nasze matki siedziały apatycznie, jakby sparaliżowane na swoich tobołkach. My, dzieci, wykazywaliśmy jakąś niezdrową ruchliwość. Wciąż wybiegaliśmy na peron, żeby sprawdzić, czy aby przypadkiem ów pociąg nie do Reichu nie wtoczył się już na stację. Biegaliśmy do pobliskiego parku, gdzie tak często bawiliśmy się w chowanego. Kopaliśmy piłkę, urządzaliśmy wyścigi na hulajnogach. Szybko jednak wracaliśmy z powrotem, aby się upewnić, że nasze matki nadal siedzą na tobołkach, a pociągu do Reichu nadal nie ma. Od czasu do czasu spotykaliśmy żołnierzy w innych mundurach od tych, jakie mieli na sobie żołnierze nie tak dawno przecież spotykani w tych samych miejscach. Nikt z nas chłopców nie rozumiał mowy owych żołnierzy, chociaż wiele ich słów nie brzmiało nam szczególnie obco. Ci żołnierze częstowali nas niekiedy chlebem, a czasem nawet kawałkiem słoniny o intensywnym zapachu. Dziękowaliśmy im słowem spasiba. Tego, tego wyrazu nauczyliśmy się bardzo szybko. Żaden z obdarowanych chłopców nigdy nie popełnił błędu. Żaden z chłopców nigdy nie wyraził tym żołnierzom podziękowania słowem dziękuję, danke albo dziękuję. Im zawsze dziękowaliśmy tylko słowem spasibo. Mijały dni, wlokły się męczące noce, a żaden pociąg nie wjechał na peron tego dworca. Żaden pociąg nie mógł wjechać na peron tego dworca, ale o tym dowiedzieliśmy się wiele lat później, kiedy w bibliotece Cieszyńskiego Muzeum sięgnąłem po wspomnienia ówczesnego starosty tego miasta. Z panem Pawłem Targoszem, starostą, wówczas oczywiście o żadnym staroście Pawle Targoszu nie miałem pojęcia, z całą pewnością musiałem się zetknąć po raz pierwszy wtedy, gdy wraz z matką czekałem na pociąg mający nas zawieźć do Reichu. Teraz jest cytat ze wspomnień tego właśnie starosty. Otrzymałem wiadomość, że na cieszyńskim dworcu duża grupa wysiedleńców niemieckiego pochodzenia oczekuje od kilku dni na uruchomienie komunikacji kolejowej i na wyjazd do Niemiec. Wiadomość nie miała w sobie elementów niezwykłości, takie transporty były wtedy rzeczą częstą. Z całych ziem zachodnich wyjeżdżali ci spośród mieszkańców, którzy czuli się Niemcami. Postanowiłem jednak zobaczyć tych ludzi i sprawdzić, w jakich warunkach oczekują możliwości wyjazdu. Wiedziałem przecież, że na wznowienie komunikacji kolejowej poczekamy jeszcze dość długo. Pogoda była fatalna, od kilku dni lał deszcz, więc może i to spowodowało moją wizytę u wysiedleńców. Przecież to ludzie.
Ciekawe, jak sobie radzą. Poza tym, skąd tylu Niemców w powiecie cieszyńskim? A może są wśród nich i tacy, którzy zmuszeni przez okupanta siłą do podpisania Volkslisty noszą teraz brzemię niemieckości wbrew swoim prawdziwym uczuciom i wbrew swojej woli? Każda godzina, którą ci ludzie tutaj spędzają, godzi w dobre imię. Przypominam sobie, że mężczyzna, który przyszedł któregoś dnia, mimo ulewnego deszczu, do nas, oczekujących na pociąg do Reichu, spowodował gwałtowny ruch w poczekalni i halu dworcowym, a potem niemal wszystkim kazał pójść do domu. Kiedy wróciliśmy do domu, nasze mieszkanie było już zajęte przez obcych. Pozwolono nam łaski, łaskawie zająć małą komórkę, gdzie przed opuszczeniem mieszkania trzymaliśmy różne rupiecie i dopiero po dłuższym czasie, widocznie pod naciskiem władz miejskich, oddano nam najmniejszy pokój, jednakże zupełnie ogołocony z mebli i sprzętów. Pamiętam, że od razu po powrocie do domu pobiegłem do moich królików. Klatki były puste, a wtedy i we mnie było pusto. I w matce było pusto, bo płakała już tylko suchymi oczami. Wiele lat później zadawałem sobie często pytanie, jak to w ogóle było możliwe, że ci, którzy usiłowali nas wysłać pociągiem do nieistniejącego już Reichu, nie wiedzieli, że wszystkie mosty i wiadukty zostały wysadzone przez cofające się wojska niemieckie i że na ów po- pociąg przyszłoby nam czekać do jesieni następnego roku, bo dopiero wówczas uruchomiono komunikację kolejową. Jak to w ogóle było możliwe, że ci, którzy usiłowali nas wysłać do nieistniejącego Reichu, nie znali rozporządzenia Ministerstwa Rzeszy z czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Datę proszę zapamiętać. To było czwartego ma- marca, a e, wojna z Sowietami zaczęła się w sierpniu tego roku. Potrzebne było mięso armatnie. I teraz cytat znowu. Osoby pochodzenia niemieckiego, Ślązacy i Kaszubi, którzy nie uczynią zadość obowiązkowi podpisania Volkslisty, należy umieścić w obozie koncentracyjnym. Jak to wszystko było możliwe? Tylko dwa procent ludności Śląska nie miało Volkslisty. Kto nie miał Volkslisty? To już na tym kończę. Kto nie miał Volkslisty na Śląsku? Powstańcy śląscy i ich potomkowie. Poza tym wszyscy.
Zanim przeczytam e, tekst, e, pod tytułem Spowiedź zbrodniarza. Chciałbym e, zadać pytanie, dlaczego w ogóle taki tekst, pytanie, dwukropek, dlaczego w ogóle taki tekst powstał? To pytanie można zredukować też do samego słowa dlaczego. Ernest Dyczek, Spowiedź zbrodniarza. Nie miałem jeszcze czterech lat, kiedy rozpętałem drugą wojnę światową i w Auschwitz założyłem obóz koncentracyjny. Nie miałem jeszcze pięciu lat, kiedy rozstrzeliwałem polskich jeńców w Katyniu. Nie miałem jeszcze dziewięciu lat, kiedy w okowach mrozu pod Stalingradem zamordowałem własnego ojca i zgwałciłem własną matkę w Cieszynie, na oczach młodszego rodzeństwa. Po przemianowaniu Auschwitz na Oświęcim zamordowałem tam własnego dziadka. Nie miałem jeszcze dwunastu lat, kiedy wykończyłem nędzą własną matkę, a potem usadziłem na stolcach władzy komunistów na całe czterdzieści lat. Przy okrągłym stole po szulersku wykolo- wykolegowałem komunistów, zaciskając sobie samemu pętlę na szyi. Mając siedemdziesiąt trzy lata, miałem umrzeć na zawał serca, ale mi nie pozwolono. W zamian pozbawiono mnie kręgosłupa i żywego złożono na marach, skazując wreszcie przykładnie za wszystkie moje zbrodnie. Dlaczego, panie Erneście? O czym mówi ten tekst?
Ten tekst mówi o tym wszystkim, czemu nie mogłem zapobiec, a bardzo chciałbym.
Czy to jest
Tego wszystkiego miałoby nie być i nie powinno być. I nigdy nie powinno się powtórzyć i nigdy nie powinno być coś takiego. Moje życie właśnie było, te wszystkie opisane zbrodnie dokonały się za mo- w czasie mojego życia. Czyli ja też byłem winny, chociaż nic złego nie zrobiłem. Ale samo to, że żyłem w tym czasie, kiedy to się dokonywało, na część winy spada na mnie.